Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj bez przedłużania wpada kolejna paczka zawodników. Być może nie jest to stricte paczka z całego Pucharu Świata z tego sezonu, ale jest to paczka zawodników, którzy byli oficjalnie zgłoszeni do kwalifikacji w konkursie na skoczni w Trondheim na Mistrzostwa Świata, czyli no, najbardziej świeża i aktualna paczka, jaka może być. Wszyscy zawodnicy, którzy wzięli udział w kwalifikacjach, jest ich 61. Tu jest oczywiście zawodnik testowany, żeby sprawdzić, czy tutaj wszystko hula. Dajmy sobie Puchar Świata i sprawdzimy, czy zawodnicy będą w stanie się popisać. No, chyba skaczą w porządku, CPU umiejętności też myślę są w miarę ustawione, więc na szybkości to sprawdzimy i myślę, że będziecie mogli wskakiwać i pobierać, bo też podejrzewam, że nie ma jakoś tak dużo paczek. Z tego co widzę w komentarzach, to odzew też jest taki, że piszecie, żebym robił, więc jest teraz paczka, no w sumie praktycznie większość Pucharu Świata, ale też wiadomo, nie ma pełnych limitów reprezentacji, więc no po 4, maksymalnie 5 zawodników z danej reprezentacji jest. Jest trochę egzotycznie, 4 Chińczyków. No i tak to wszystko przebiegło, nawet nie zauważyłem, ale nie wszedłem do drugiej serii, Koudelka został mistrzem świata, nie wiem dlaczego, Ertner Paszkę, no okej. Zawodnicy się tam tasują, umiejętnościami można oczywiście też tam trochę potasować, coś pozmieniać, jeżeli by było coś nie tak, ale wyjściowo no to wiadomo, są w miarę tutaj, no Kacina będzie miał takie umiejętności, a chociażby Daniel Czofenik będzie miał bardzo podniesione, ponieważ no starałem się, żeby to wszystko w miarę oddawało też obecną formę, więc Pius Paszkę ani nie ma fatalnych, ani wyjebiście dobrych, ma po prostu takie przeciętne, no bo takim jest skoczkiem w skali całego sezonu. Więc w opisie oczywiście daję wam paczkę do pobrania, mam nadzieję, że będziecie korzystać i prawdopodobnie ze zwykłego Pucharu Świata też zrobię całą paczkę, żeby było więcej zawodników, większa różnorodność, a na ten moment rzucę to, ponieważ oczywiście też nasz jamajski Koks Baran będzie skakał w Mistrzostwach Świata i niedługo wpadnie odcinek, więc dlatego też powstaje ta paczka, żebyście mogli ją sobie pobrać i korzystać, zrobić Mistrzostwa Świata u siebie na chacie i mam nadzieję, że wam się przyda, będziecie pobierać. No i to by było na tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i zapraszam do oglądania innych odcinków.